Witam serdecznie. Reprezentacja Polski w piłce nożnej znowu rozczarowała. To był po prostu blamaż tego niedzielnego wieczoru. W niezwykle ważnym meczu dla losów grupy E w eliminacjach Mistrzostw Europy. Podopieczni Fernando Santosa przegrali w Tiranie niestety aż 2-0 z Albanią. Gole dla gospodarzy strzelili Jasir Asani i Millard Daku. No, my jako pierwsi dobrą okazję do zdobycia bramki stworzyliśmy sobie w 8 minucie, kiedy to Piotr Zieliński otrzymał świetne podanie w pole karne od Jakuba Kiwiora. Lecz pomocnik Napoli oddał strzał po ziemi, z którym jednak bez większych problemów poradził sobie Tomasz Strakosza. Biało-czerwoni trafili do siatki w 21 minucie gry. Po dośrodkowaniu Sebastiana Szymańskiego futbolówkę przechwycił Kiwior, obrońca naszej reprezentacji z bliskiej odległości posłał tą piłkę do bramki. Kilkadziesiąt sekund później jednak zainterweniował VAR. No i tutaj analiza wykazała, że w momencie dośrodkowania Kiwior znalazł się na minimalnym spalonym. Gol niestety został anulowany, a na tablicy wyników znowu zawidniał rezultat 0-0. Ta sytuacja tutaj wyraźnie pobudziła albańskich kibiców, którzy zaczęli jeszcze bardziej żywiołowo dopingować swoją reprezentację. I to pomogło, bo w 37 minucie gry za polem karnym pozycję strzelecką wypracował sobie Asani. Ten 28-latek oddał kapitalny strzał z dystansu, po którym piłka zatrzepotała w siatce. Albania wyszła na prowadzenie 1-0. Arbiter doliczył aż 8 minut do pierwszej połowy, do regulaminonego czasu gry, a dlatego tyle było doliczone tych minut, bo to konsekwencja przerwy na początku spotkania wywołanej pojawieniem się na boisku rac. No i też bądź co nie bądź długiej analizy VAR. Ostatecznie do przerwy wynik już się nie zmienił i na pewno tu kryliśmy wielkie rozczarowanie po tej pierwszej połowie. Liczyliśmy, że w drugiej połowie reprezentacja będzie ambitniejsza, będzie waleczniejsza i odwróci losy tego spotkania.
I tak się wydawało, że po zmianie stron piłkarze Fernando Santosa ruszą do odważniejszej ofensywy. Wciąż jednak nasza reprezentacja miała problemy ze stwarzaniem sobie tutaj sytuacji podbramkowych. W 63 minucie niestety Albańczycy zadali drugi cios i Elber Ramadani zagrał piłkę w pole karne. Tam znalazł się wprowadzony z ławki chwilę wcześniej Daku, zawodnik Rubina Kazania. On wziął na plecy Mateusza Wieteskę, obrócił się bardzo mocnym strzałem, pokonał Wojciecha Szczęsnego. Po stracie drugiej bramki biało-czerwoni kompletnie stracili swój animus, swoją moc, można powiedzieć, do walki. Trener Santos próbował wprowadzić zmiany. Na boisku pojawili się między innymi Kamil Grosicki, Karol Świderski, lecz nie przyniosło to przełomu w poczynaniach ofensywnych. Polacy podejmowali pojedyncze próby tworzenia ataków pozycyjnych, ale no, brakowało w nich tempa i zdecydowania. W końcu stało się jasne, że nie ma szans na odwrócenie losów tego spotkania. Albania wygrała 2-0 i awansowała na pierwsze miejsce w grupie E eliminacji Euro 2024. Polska jest czwarta, tylko z dorobkiem 6 punktów. Na drugim i trzecim miejscu plasują się odpowiednio Czechy i Mołdawia. Obie ekipy mają po 8 oczek. A tutaj składy, w jakich wystąpiły reprezentacja Albanii, reprezentacja Polski. Reprezentacja Albanii: Tomasz Strakosza, Elset Hasaj, Ardian Ismaili, Bert Dimisti, Mario Mitaj, Jasir Asani. W 70. minucie tutaj wszedł Arbon Muja, Jelber Ramadi, Nedmi Bajarmi. W 80. minucie tutaj wszedł Klaus Giasula, Christian Assalani. W 70. minucie wszedł Kidi Bair, Sokoli Ciekaleshi. W 62. minucie wszedł Milar Daku, Mirtro Uzuni. W 62. minucie wszedł Talund Seferi. A Polska w następującym składzie: Wojciech Szczęsny, Bartosz Bereszyński, Michał Skóraś w 70. minucie wszedł Tomasz Kędziora, Jan Bednarek musiał opuścić boisko z powodu kontuzji w 34. minucie i zastąpił go Mateusz Wieteska. Jakub Kiwior, Mati Cash, Sebastian Szymański. W 61. minucie wszedł Karol Świderski, Grzegorz Krychowiak i oczywiście w 70. minucie wszedł Karol Linetti, Piotr Zieliński Jakub Kamiński od 61 minuty, Kamil Grosicki i nasz kapitan Robert Lewandowski. Sędzią był Jose Maria Sanchez z Hiszpanii. Żółte kartki otrzymali Ciakalesi, Alsani, Strakosza, Daku, Veseli, Muja, Seferi. Bednarek, Kamiński, Bereszyński, Krychowiak, Kędziora, Wieteska. Krychowiak otrzymał drugą żółtą kartkę, ponieważ pierwszą złapał w meczu z Wyspami Owczymi w wygranym meczu 2-0 u nas na Stadionie Narodowym. I nie zagra w meczu z Mołdawią na Stadionie Narodowym. Teraz może przejdźmy do ocen. Zacznijmy od Wojtka Szczęsnego. No, nasz bramkarz w teorii nie miał dużo pracy w pierwszej odsłonie. W każdym razie został zmuszony do kapitulacji w 38 minucie po strzale życia, można powiedzieć, tak to nazwać, ten strzał Jasira Asaniego. Wojciech Szczęsny przy tym uderzeniu nie miał natomiast tu nic do powiedzenia. W drugiej połowie Albańczycy dali dwa celne strzały, po którym z jednych z nich piłka niestety znalazła drogę do bramki. Drogę, tak, do bramki po raz kolejny z siatki musiał wyciągać polski bramkarz. Tak, to piłkę, co oznaczało, że to drugi gol dla Albanii. Dla mnie tutaj taka ocena -3. Oczywiście będę tutaj srogi, no bo jak można ocenić tak blady występ naszej reprezentacji na tle Albanii? Jan Bednarek, no radził sobie całkiem nieźle. Obrońca Southampton w pojedynkach z Albańczykami przez nieco ponad 30 minut gry, chociaż zbyt często rywale nie zagrażali. Jednak Bednarek jeszcze przed przerwą musiał opuścić boisko z powodu kontuzji mięśniowej. Dopóki grał, tu trzeba przyznać, mieliśmy jeszcze bezbramkowy remis. No i oceniłbym go też tak na trójkę. No. Tomasz Kędziora, zawodnik PAOK-u Saloniki. Zaliczył niestety, tu trzeba powiedzieć, słaby występ przeciwko Mołdawii w Kiszyniowie. Wyjazdowe spotkanie nam nie służą, ponieważ to po niepotrzebnym wiciu piłki w ciemno Tomasza Kędziory zaczęła się akcja, po której Albania zdobyła niestety pierwszą bramkę. Na uwagę zasługuje natomiast fakt, że 29-latek dzięki swojej agresywności dobrze spisywał się w pojedynkach powietrznych. No i tu bym tak go ocenił, Tomasza Kędziorę, na 2 z plusem.
Jakub Kiwior, obrońca Arsenalu, wykazał się w 21 minucie, prezentując niezwykły instynkt strzelecki, taki można powiedzieć a la Filippo Inzaghi. Kiwior zachował się najprzytomniej po dośrodkowaniu Sebastiana Szymańskiego, kierując piłkę do siatki. Ostatecznie, no jak wiadomo, ten gol po weryfikacji VAR został anulowany, bo nasz gracz był na milimetrowym spalonym, bodajże to wychylenie barku o tym decydowało. W późniejszych fragmentach rywalizacji zawodnik walczył i tego mu nie można było odmówić. Gdy jednak gospodarze chcieli skruszyć polski mur obrony, to im to się udawało. Siłą rzeczy zawodnicy z formacji defensywy, jak moim zdaniem tutaj ponoszą za to winę. I tak bym Jakub Kiwior 2+ ode mnie taka nota. Bartosz Bereszyński. I tu trzeba powiedzieć, że jeden z tych zawodników w szeregach naszej reprezentacji, który zostawił na boisku sporo serca i woli walki. Bartosz Bereszyński angażował się nie tylko w grę na skrzydle, ale też pojedynki siłowe, co skutkowało tym, że <laughs> no, niezbyt dobrze wyglądał po tym meczu. Można powiedzieć, tu przytoczyć bardziej jak po jakimś walce. No tutaj w jakiejś walce, <laughs> nie wiem, bokserskiej <laughs> niż w spotkaniu piłkarskim by brał udział. No mniej więcej tak dam Bereszyńskiemu 3 mniej. No. Matthew Cash to natomiast piłkarz Aston Villa. W teorii miał tutaj zapewnić reprezentacji Polski w niedzielny wieczór większy ruch na skrzydle. Rzeczywistość była jednak taka, że szybkość i dynamika, no Mati miał to, widać było, ale nie były one wykorzystywane przez naszych reprezentantów. Piłkarz natomiast akcentował swoją obecność na boisku rzutami z autu w stylu, no można by powiedzieć, Tomasza Hajty. Nawet nie wiem, czy dalej tej piłki nie wyrzucał niż Tomasz Hajto, który prezentował za czasów kadry bardzo dalekie wyrzuty, takie w pole karne i właśnie to Matty Cash czynił. Dlatego też dostanie ode mnie 3 notę. Jakub Kamiński. Ten zawodnik miał być tym, który nie będzie się bał brać ciężaru gry. W pierwszej połowie Kamiński nie prezentował się najlepiej, w drugiej części gry nieco się poprawił. Zawodnik Wolfsburga w 57 minucie nawet mógł strzelić gola po strzale głowy, ale nie wykorzystał swojej okazji. Dostał, no taką notę dostanie ode 2,5. No i przejdźmy tutaj do Grzegorza Krychowiaka. Doświadczony Pomocnik rozegrał przeciwko Albanii swój setny mecz w reprezentacji Polski. Na uwagę zasługuje to, że w pierwszej połowie Grzegorz Krychowiak nie zobaczył żółtej kartki, co może być sukcesem tego <laughs> zawodnika, bo w pierwszej połowie pamiętajmy, jak to było na Stadionie Narodowym z Wyspami Owczymi. Była żółta kartka. W każdym razie jego nieustępliwość była dla gospodarzy bardzo niewdzięczna. Niejednokrotnie tutaj osaczał przeciwników w środku pola, aczkolwiek nie zawsze z oczekiwanym dla polskich kibiców efektem. Po przerwie Krychowiak zaczął brać, no można powiedzieć, trochę ciężar gry na siebie, oddając strzały zza pola karnego. Ogólnie rzecz biorąc, nie był to zły występ Krychowiaka i tak bym mu dał 3 mniej notę. Sebastian Szymański. No na pewno były tutaj duże oczekiwania względem pomocnika Fenerbahce. Sebastian Szymański po raz pierwszy z niezłej strony zaprezentował się przy zagraniu, po którym anulowany był gol, oczywiście wtedy strzelał Kiwior w ramach przypomnienia. Popisał się świetnym dośrodkowaniem rzutu wolnego. To było wszystko, jak dla mnie, co pokazał ten 24-latek. Szymański słynie z tego, właśnie to mnie zdziwiło, bo Szymański słynie z tego, że ma szeroki wachlarz podań. Ale nie próbował go ujawnić w niedzielny wieczór, tak jakby był wielkim nieobecny, można powiedzieć, z tymi umiejętnościami. No i co tu koniec końców mówić, w kadrze potencjał zawodnika wciąż jest nieodkryty jak dla mnie. No i tutaj oczywiście przejdziemy do Piotra Zielińskiego. W starciu z Wyspami Owczymi piłkarz Napoli był jedną z najbardziej widocznych postaci w szeregach reprezentacji Polski. Natomiast w meczu z Albanią już nie było to tak. Gdy poprzeczka zawieszona została wyżej, to zawodnik był kompletnie wyłączony z gry. Irytujące było również, jak człapał po boisku, gdy był wynik 0-2, 2-0 dla rywali. No było to widać gołym okiem. To nie ten sam Zieliński. No i tu dla mnie będzie nota 1+. Będę surowy, bo było to widać po Piotrze Zielińskim. To nie ten sam Zieliński. Nie wiem, co tu było przyczyną tak słabego występu. No i na koniec oczywiście chciałem przejść do kapitana naszej reprezentacji Polski. Oczywiście chodzi o Roberta Lewandowskiego, zawodnika FC Barcelony i tu go oceniam na, no powiem na końcu na jaką ocenę, ale pewnie się spodziewacie, że to nie będzie wysoka ocena. Kompletnie bezbarwny występ naszego polskiego napastnika. W pierwszej odsłonie Robert Lewandowski nie wyróżnił się dla mnie niczym, co było to godne uwagi. No, Robert po prostu był wolny, niedokładny i rzadko angażował się w grę.
Nie oddał nawet jednego celnego strzału, mając ogólnie 10 kontaktów z piłką. W drugiej połowie niestety wszyscy liczyli, że będzie lepiej, że może weźmie ciężar gry na siebie. Niestety w drugiej połowie nic się nie zmieniło. Więc dla mnie to najgorszy występ w tych eliminacjach Roberta Lewandowskiego i zasługuje tu dla mnie na ocenę 1. A że rok szkolny się zaczął, wracając tu do uczniów 11 września dzisiaj, to może Robert Lewandowski otrzymał pierwszą jedynkę. <laughs> Nie wiem, czy któryś z uczniów dostał już jakąś jedynkę w Polsce, no ale ode mnie Robert Lewandowski dostał ocenę 1. No ale co tu mówić o ocenach, po prostu no, gra była koszmarna, jak sami Państwo widzieli, ci co oglądali mecz. No mieli Państwo do wyboru obejrzeć lepsze widowisko, bo siatkarze grali o ćwierćfinał z Belgią. Wygrali tam 3-1, dopełnili tylko formalności. No ale dobrze. Przejdźmy tutaj do tego, czy w ogóle piłkarze, nasza reprezentacja, podopieczni Fernando Santosa mają możliwość wyjścia z grupy. Teoretycznie tak, ale szanse są tylko moim zdaniem na to matematyczne, bo po przegranej z Albanią reprezentacja Polski znacznie oddaliła się, trzeba powiedzieć, od przyszłorocznych Mistrzostw Europy, które będą rozgrywane w Niemczech. Na ten moment wydaje się, że najpewniej z dwóch pierwszych miejsc awansują nasi rywale, 10 punktów Albańczycy oraz Czesi, którzy mają 2 punkty mniej niż Albańczycy. Jednak Czesi rozegrali jedynie 4 spotkania. Za miesiąc obydwa zespoły się zmierzą w Tiranie i pewnie wtedy poznamy zwycięzcę naszej grupy. Oczywiście szanse na awans do Mistrzostw Europy są dla nas czysto teoretyczne. Na ten moment jesteśmy 2 oczka za Czechami, tak? Którzy jednak rozegrali jedno spotkanie mniej. Gdy nasi południowi sąsiedzi rozegrają swój zaległy mecz, odskoczą nam na pewnie na kolejne 3 punkty i to oni zajmą pierwsze miejsce w grupie, zajmując miejsce Albanii. Wymienią się miejscami w tabeli przed tym decydującym meczem o pierwsze miejsce w naszej grupie. W takiej sytuacji reprezentacja Polski będzie traciła do dzisiejszych rywali 4 punkty, a do Czechów aż 5. Do zakończenia eliminacji, patrząc na to, zostały tylko 3 spotkania, w których Nie możemy, a musimy zdobyć komplet punktów, czyli 9 punktów. Jednak w tym czasie i Albania, i Czesi również będą powiększali swój dorobek, bowiem grać będą ze słabszymi Wyspami Owczymi i Mołdawią. Tak więc co musiałoby się stać, byśmy znaleźli się na pierwszym bądź drugim <laughs> miejscu w grupie? No już nie mówię o tym pierwszym, chociaż o tym drugim jeszcze w marzeniach. Premiowanym oczywiście bezpośrednim awansem na Euro. Najczęściej, najzwyczajniej należy wygrać, tak jak mówiłem, pozostałe spotkania i licząc na to w prosty sposób, że rywale będą gubić punkty. No cuda się zdarzają, no wiadomo. No ale czy tak będzie? Czysto teoretycznie łatwiej będzie nam dogonić reprezentację Czech, ponieważ z nią przyjdzie nam rozegrać mecz w połowie listopada na Stadionie Narodowym. Gdy nam oraz Albanii udałoby się zwyciężyć nad Czechami, tracilibyśmy do nich tylko 2 punkty. Z kolei, żeby udało nam się przegonić naszych południowych sąsiadów, ci musieliby przegrać jeszcze jeden mecz. Ale to moim zdaniem wydaje się niemożliwe. Tak więc reprezentacja Polski wciąż ma szansę na awans, ale jednak mniejsze. To wygląda tak, że Albańczycy oraz Czesi nie mogą już nie zdobyć żadnych punktów. Z kolei nasi zawodnicy muszą zgromadzić komplet punktów. No tak to się prezentuje, więc ja liczę, że trzeba wygrać ten mecz z Mołdawią i wtedy będziemy grać w barażach, no, przez Ligę Narodów, a tam już nie będzie łatwych rywali. No, przypuśćmy, trafmy na taką Ukrainę albo na takich Włochów. To już przy takiej grze do widzenia po prostu. Może tak być, że naszej reprezentacji nie będzie na tych rozgrywkach europejskiego czempionatu. Nie będziemy się bić o miano najlepszej drużyny starego kontynentu. I teraz pytanie, co dalej z naszym trenerem, bo Cezary Kulesza jednak z tego co widać nie zwalnia oczywiście Fernando Santosa. No tutaj jest kilka zapytań w sprawie tego, no dlaczego. Może dlatego, że Fernando Santos jakieś odszkodowanie by musiał mieć, chyba że Kulesza się zabezpieczył i w przypadku złych wyników w klauzuli ma podpisane, że po prostu zwalnia naszego selekcjonera. Nie wiem. Moim zdaniem w przypadku takim jakby został zwolniony Fernando Santos, ale na to się na razie nie zanosi, to ja bym zaryzykował tutaj. Takie dwa warianty mam swoje, takie przemyślenia.
Ryzyko, znaczy dać poprowadzić kadrę, no oczywiście nie ryzyko, no dać poprowadzić kadrę polskiemu szkoleniowcowi. I tu mam dwa nazwiska. Tutaj ja biorę pod uwagę. Pierwsze to takie, można powiedzieć ryzyko, bo ten trener, pewnie się domyślacie, chodzi o Marka Papszuna. No, miał tylko doświadczenie w polskiej lidze, no i tam przygodę w pucharach, w eliminacjach oczywiście. I tutaj mogło być wielkie ryzyko, bo on nie prowadził nigdy reprezentacji. To inny poziom, ale myślę, że warto by było zaryzykować. A drugim takim kandydatem dla mnie jest Michał Probierz, który prowadzi reprezentację U21. No i tu już ma pewne doświadczenie i czemu też mu nie dać szansy. Tak według, tak ja tylko, według moich przypuszczeń, jakby tak się stało. Bo też może tak się stać, że Santos sam sobie przemyśli sprawę i odejdzie. Bo miał przecież wcześniej oferty. I myślę tutaj, że taka najlepsze wyjście by było dać tutaj, żeby jak najlepiej dokończyć z nowym szkoleniowcem te eliminacje. No i niech on już kształtuje na przyszłe lata tą reprezentację, nawet pomimo braku awansu, żeby to procentowało, żeby odświeżać tą kadrę, stawiać na młodzież, bo mamy młodzieżowców utalentowanych, tylko trzeba po prostu dać, postawić na młodzież, moim zdaniem, odświeżyć tą kadrę, no, budować od podstaw, nawet niech przegrywają, ale niech zdobywają doświadczenie, które zaprocentuje w przyszłości. No to tyle odnośnie wczorajszego meczu porażki z Albanią. Do zobaczenia, do usłyszenia.